Ok, skoro tak wszystko powtarzamy, to zaczniemy znowu od podstawowych ciosów bokserskich. Ja mówię, Bany ćwiczył karate, ktoś tam inny w ogóle nic nie ćwiczył, albo ćwiczył Bóg wie co, nie? Także zaczniemy od ciosów bokserskich. Jest 6 ciosów bokserskich podstawowych, to są dwa proste, nie? Lewy prosty, prawy prosty. Bum. Z pałką, od razu będę robił z pałką, nie? Teraz ten prawy prosty, tak już kiedyś wspominałem, można zrobić w ten sposób, że się leje pionowo, nie? Na przykład też na bardzo krótki dystans, tu, bach, w ten sposób, nie? Albo można się spokojnie skręcać, nie? Chociaż tutaj ma się do czynienia z takim właśnie machnięciem, no trzeba by właściwie ćwiczyć po prostu, żeby się w tym dobrze czuć, nie? Czyli mamy lewy prosty, prawy prosty. Następnie są ciosy z dołu, nie? Czyli uppercuts. Raz, dwa, raz, dwa, nie? Ciosy z dołu w szczękę to było w górę, po prostu do góry, nie? Czy na głowę, o, na głowę. Albo właśnie wątroba i milc po polsku jest śledziona, nie? Wątroba, boom, śledziona, wątroba, śledziona, nie? Czyli głowa, wątroba, śledziona. I mamy sierpy, nie? Lewy sierp, boom. Prawy sierp, tak jak już wspominałem, najlepiej walić punio, bo jak tutaj się skręca, to tak nigdy nie wiadomo, nie? Czym to się skończy. W ten sposób można też walić sierpa, ale mówię, tutaj jakieś takie popieprzone rozchwianie. No jak już tam człowiek automatycznie jakoś tak po prostu właśnie z przyzwyczajenia w ten sposób wali, nic się nie stanie, nie? Ale mówię, punio jest całkiem niezłe. Szczególnie jak się trafi w szyję na przykład, on wali się leciutko z góry, nie? Czyli mamy lewy sierp, prawe, pum, punio. Lewy sierp, prawe punio. Czyli jeszcze raz powtarzam. Lewy prosty, prawy prosty, uppercut, uppercut, sierp, sierp. Bum. I to mamy praktycznie wszystkie podstawowe ciosy bokserskie, które nam są potrzebne do stickboxingu. Do tego dojdą oczywiście potem jeszcze ciosy łokciem, nie? Hop, bum. To mamy też ten, w karate to się nazywa Hijiate. <laughs> Szajse, nie pamiętam. Bany wie pewnie, nie? I mamy też horyzontalny, bum. Czyli mamy hop, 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 hop. To są następne tam ciosy, które dochodzą, nie? Ale jeśli chodzi o boks, to by było właściwie wszystko. Ok, dzięki. I teraz podstawowe kombinacje bokserskie. Zaczniemy tym razem od tego trochę dłuższego dystansu, nie? Czyli od prostych ciosów. Nie? Podstawowa kombinacja bokserska, którą każdy na początku się uczy i każdy powinien umieć, to jest lewy prosty, prawy prosty, nie? To z tym się trochę dziwnie robi, ale okej. Bum, bum, nie? Hop, bam, hop, bam. I od razu najlepiej sobie dodać tutaj albo uppercuta, albo sierpa, jaką następną. Ten już mam wtedy trzy uderzeniowe kombinacje, nie? Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Nie? Raz, dwa, trzy. <laughs> Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. To samo można zaczynać z prawej strony, nie z prawej ręki. Gdzieś tutaj coś się dzieje, nagle bum! Raz, dwa, trzy. Nie? Raz, dwa i tu mamy znowu punio. Nie? Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Nie? Mamy trzy uderzeniowe kombinacje. Oczywiście można tylko same proste walić, nie? Czyli raz, dwa, trzy na przykład, nie? Raz, dwa, trzy. Też, ok. I tu mamy wtedy podstawowe TT. Teraz już na ten taki bliższy dystans, nie? Półdystans, albo w boksie ta walka z bliska, nie? To używamy przede wszystkim uppercutów i sierpów. Nie? Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Tych ciosów używamy. I teraz kombinacje, tak jak kiedyś już tam trochę wspominałem, najlepiej sobie poukładać w głowie. Ja to zrobiłem w ten sposób, że raz, dwa, trzy, cztery, cztery kombinacje podstawowe, trzy uderzeniowe, zaczynając od dołu. Ja robię tak, raz, dwa, trzy. To była pierwsza kombinacja. Druga jest raz, dwa i znowu z dołu. Nie? Trzecia jest sierp, sierp, uppercut. Czwarta jest sierp, uppercut, sierp. To były ciosy, które zaczynaliśmy z lewej. Ale wiadomo, że wszystko może być też odwrotnie, czyli możemy zacząć z prawej. Nie? Wtedy będzie raz, dwa, trzy. Ups. Raz, dwa, trzy. Nie? Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Nie? Czyli byłby sierp, cały czas to punio, uppercut, jeszcze raz sierp. To są te podstawowe kombinacje bokserskie, które wykonujemy albo w miejscu, jak już mamy gościa tutaj blisko gdzieś, tam się gdzieś tutaj wpieprzył, albo jak bardzo mocno napiera, można to robić wszystko cofając się na przykład, albo odchodząc w bok, puch, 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 nie? W jedną stronę, w drugą stronę, tak dalej. Albo jak facet dostał i robi krok do tyłu, chce go dobić po prostu, nie chce go tam pałką, kurde, dalej kierszować, tylko widzę, że można go zabić, to się po prostu wchodzi wtedy po prostu do tego i go tłucze. W ten sposób, czyli albo odchodzę do tyłu, albo na boki, albo do przodu. Okay.